Słuchajcie, zanim zaśpiewamy tę piosenkę, chciałem powiedzieć, że y, tydzień temu chyba w niedzielę była powtórka Szansy na sukces z naszym udziałem, bo to była powtórka, bo mm, premiera y, to chyba był jakiś y, koniec kwietnia, początek maja, z tego co pamiętam. Nagrywaliśmy to y, w lutym, dlatego już nie wiem, kiedy było to emitowane, ale y, podczas y, tego programu spotkaliśmy mnóstwo wspaniałych ludzi, którzy śpiewali nasze piosenki. Z wieloma z nich spotkaliśmy się na innych koncertach, też na finale Szansy na sukces, a dzisiaj mamy okazję spotkać się z dwiema dziewczynami, które bardzo niedaleko mieszkają i myślę, że przywitacie je brawami. Oto one, zapraszam na scenę, za chwilę wam się przedstawią.
Brawo.
Brawo, brawo! Wchodzę w środek. Tak jest. To teraz przedstawcie się.
Jesteśmy Sara, Maja, Kasprzak. Dobry wieczór.
Sara i Maja Kasprzak tutaj na scenie z zespołem Papa D. Brawa dla nich. Razem zaśpiewamy dzisiaj Naj Story, moi drodzy. Ale prosiłbym o większy doping, bo naprawdę dziewczyny potrzebują tego. I to bardzo, bardzo. Nie dlatego, że się strasznie boją, tylko dlatego, że zawsze na scenie, jak jest wielki doping, to serce takiego artysty wyrywa się dużo bardziej i wykonawczo to wygląda zupełnie inaczej. Także teraz zaśpiewamy razem Naj Story. Dopingujcie nam, a panowie i dziewczyny też śpiewajcie z nami chórki na o, dobrze? Zgadzacie się? Na pewno? O, jesteśmy namówieni. Także o, światełko też się ze mną zgadza. <laughs> Bardzo się cieszę. Także głośno bądźcie. Zaczynamy Naj Story. Dziewczyny, to dla was, a Sara i Maja będą z nami śpiewały. Zapraszamy bardzo gorąco. Ręce wyżej. Tak jest. Twarz dobrze znam, lecz to nie ty. O, o, o. Dlaczego tak zmieniłaś się? Jesteś inna. Bądź sobą, bardzo proszę. I razem. O, o, o. A było nam tak bardzo naj. O, o, o. Naj, naj, najpiękniejszą byłaś tam. Naj, naj, najwspanialej całowałaś Gorący piach, słońce w twarz, a wiatr do tańca gra. Mocno, mocno, mocno! Tak jest! Wrócimy do tego, ręce wyżej.
Pieniądze masz, bo on je ma. O, o, o. Zapytaj mnie, to powiem ci, co to jest warte. Rozmienia się na grosze. O, o, o. A było nam tak bardzo naj. O, o, o. Naj, naj, najpiękniejszą byłaś tam. Pisałem wiersze, naj, naj, najwspanialej całowałaś. Gorącym jak słońce twarz, a wiatr do tańca gra.
Choćbyś chciała zapomnieć mnie,
Zapomnieć, zapomnieć, zapomnieć.
nie uciekniesz od tego, nie. Nie, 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 nie. O, mocno. Jeszcze raz. O, jeszcze. I z całej siły. Może być mocniej. I jeszcze głośniej. Tak jest. Naj, naj, najpiękniejszą byłaś tam. O jutro nie pytałaś. Razem. O, o, o. Naj, naj, najwspanialej było nam. Pisałem wiersze. Naj, naj, najwspanialej całowałaś. Jeszcze raz. Naj, naj, najpiękniejszą byłaś tam. O jutro nie pytałaś. O, o, o. Naj, naj, najwspanialej było nam. Pisałem wiersze. Naj, naj, najwspanialej całowałaś.
Dziękujemy bardzo.
Brawa dla dziewczyn, naprawdę były cudowne. Wszystko było dobrze?
Dziękujemy bardzo. Tak, oczywiście. Super. Super było, bardzo dziękujemy.
Ja wam dziękuję, że przyjechałyście, że mogłyście z nami zaśpiewać i że uświecić ten dzisiejszy koncert. Jest nam szalenie miło. Jeszcze raz brawa. Sara i Maja. Wszystkiego dobrego. Trzymamy kciuki i wierzymy, że spotkamy się jeszcze na scenie nie raz. Tymczasem do zobaczenia.
Dziękujemy, do zobaczenia.